Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny najlepszy na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz plus pięć procent do depozytu i skrzynkę Milspec na start, o taką właśnie, jeśli wcześniej ci było, nie było na stronie, to taka skrzynka jest za darmo do otworzenia właśnie dla Ciebie. Oczywiście pamiętaj, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, tak jak moje materiały również oznaczam je jako osiemnaście plus, także zwracaj na to uwagę, jeśli jesteś poniżej tego wieku, wyłącz ten materiał. I pamiętaj oczywiście, że każda skrzynka też ryzyko otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki, czasami się tak zdarzy. A dzisiaj jest taki specjalny odcinek, wydaje mi się, bo dzisiaj będziemy testować te najtańsze skrzynki. Także słuchajcie, sortowanie jest tutaj, jest, e, fajny tutaj panel do sortowania. Ja sobie tutaj wpiszę skrzynki pomiędzy jeden złoty a sześć złotych. Mamy tutaj spory wybór skrzynek, właśnie tanich. Ja bym chciał je dzisiaj wszystkie otworzyć. E, naj-, najpewniej na bitwach to zrobimy. Najpewniej na bitwach, chociaż wszystkie sk-, tutaj tryby na G cztery są fajne i warto korzystać na przykład z chociażby kontraktu. E, ale dzisiaj sobie przetestujemy te skrzynki właśnie na bitwach. Natomiast otworzyłbym którąś tak po prostu. E, I nie wiem, czy się nie skuszę na jakąś skrzynkę do... Hmm, może umpa. Umpa sobie zróbmy pięć sztuk naraz, zobaczymy co rzuci, zobaczymy co da. Oczywiście zostaw sobie łapeczkę w górę i komentarz, e, bo jedna osoba, wybiorę jedną osobę spośród komentujących i wyślę jej jakiegoś taniego skina. E, dobra, tutaj mamy takie skiny, wydropiły nam, pomijmy sobie animację może. Ten tani sprzedam, ten też tani sprzedam. Otworzę jeszcze raz tą skrzynkę z umpami, sprawdźmy jaki U M P nam wypadnie. Mamy tutaj jednego takiego kości-, kościstego. Nie wiem, jak ten skin się nazywa, Exposure jakiś. Okej, to ja sobie sprzedam te skiny. Okej, i jeszcze raz. Spróbujmy. Do dwudziestu złotych pięć skrzynek U M P. Teraz chyba lepsze skiny, ładniejsze przynajmniej, bardziej mi się podobają. Dobra, i te skiny, które nam wydropiły, ja sobie je zachowałem. Mam sześć skinów, e, i one są warte trzydzieści złotych. Mogę sobie je właśnie skontraktować, więc dodajemy te skiny do kontraktów. Możemy w kontrakcie umieścić maksymalnie dziesięć skinów. No i mamy łączną wartość tutaj przedmiotów trzydzieści jeden złotych, a możemy otrzymać jeden przedmiot w przedziale między osiemnaście a siedemdziesiąt siedem. Więc spróbujmy trafić coś fajnego z tych trzydziestu złotych właśnie na kontrakcie. Podpisujemy ten kontrakt i mamy skina za dwadzieścia złotych do Digla. Fajny e, skin oczywiście. Możemy też, jeśli na przykład taki skin by Ci się nie podobał. Mi się podoba, ma tu złote wstawki. On wygląda jak defaultowy, ale ma złote wstawki. Każdy skin możesz wymienić w swoim ekwipunku. Jeśli masz skina w ekwipunku, klikasz wymień i wymieniasz na inny skin o podobnej cenie. To jest naprawdę spoko opcja, że możesz sobie wybrać innego skina, a niekoniecznie tego, który, e, ci wypadł. To jest elegancka sprawa swoją drogą. E, no i też w przypadku, gdyby ten Deagle na przykład nie był dostępny na stronie, co jest zupełnie normalne, bo no nie jest możliwe, żeby były wszystkie skiny przez te trade bany, nie trade bany, wiadomo jak to jest. Więc jeśli twój skin jest niedostępny, również możesz go wymienić lub poczekać, aż będzie dostępny. E, ja sobie sprzedam tego Digla, bo go aktualnie nie potrzebuję i przejdźmy na te bitwy. Na te bitwy i takie budżetowe dzisiaj, więc mam nadzieję, że dużo będzie zwolenników właśnie takich tanich bitew od jednego do pięciu złotych. No i słuchajcie, dodam sobie każdą skrzynkę Tylko zaraz zobaczymy, czy dodam ją pojedynczo, czy podwójnie. No i mamy tutaj bitwę za pięćdziesiąt sześć złotych. Może umówmy się tak. Ja zrobię teraz taką bitwę na siedemnaście skrzynek i zaraz wam powiem, jaki mam plan. Zróbmy na trzy osoby. Przywołam od razu boty, żeby długo nie czekać. I tak, mamy siedemnaście skrzynek. Umówmy się tak, że yy, ta skrzynka, która nam super odda, nie naszym przeciwników, czy, przeciwnikom, czyli jeśli cena tego przedmiotu będzie świeciła na zielono, to ją dodajemy w następnej bitwie. Zróbmy coś takiego, dobra? Okej, więc dodał, e, dodało nam tutaj bota Arnolda i Jerego. I pierwsza skrzynka to jest Milspec. Milspecka nie, dodaje, nie dodajemy, bo nasza cena była na czerwono. Upo Time. Czy tutaj będzie na zielono? No nie, więc Upo Time też nie dodajemy na next bitwy. Oczywiście pamiętajcie, że każda bitwa też ryzyko otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki. Miejcie to na uwadze, że czasami tak się zdarzy. Tutaj fajnego bardzo Glocka wydropił. O, dodajemy Farmita. Farmita dodajemy, pierwsza skrzynka, którą dodajemy, mam nadzieję, że wszystkie zapamiętam, więc Farmit leci do kolejnej bitwy. Test Your Luck tutaj, no to jest ryzykowna bardzo skrzynka, bo tutaj mamy bardzo mały procent szans na trafienie tych kos, ale to jest skrzynka za trzy złote, tam są kosy, to jest też swoją drogą, nie? E, tutaj to jest dla Jerego. Póki co tylko Farmit, dodajemy Farmita tylko do kolejnej bitwy. E, jaki to jest kałach? A to jest Safari Mesh. I teraz to był ani dolar? Nie, jaka to była skrzynka? Musimy to sprawdzić. Ja muszę to zweryfikować. <laughs> Trochę sobie dałem challenge, ale mamy Farmita i skrzynkę, z którego poleciał nam Dig, z której poleciał nam Dig. Ja to wszystko sprawdzę. O, tutaj jakie beretki dostał ten bot Arnold. Ładne. Żółte za dwie dychy. Teraz też tego Bizona dostał fajnego. P dwa tysiące. Lubię te P dwa tysiące dawać do bitew, jak mam być cztery, jak gramy takie tańsze bitwy na przykład z wami. Serdecznie was zapraszam na Discorda, na Discordzie e, też siedzimy sobie często i właśnie bitewki robimy. U M P, o którego otwieraliśmy, dał nam najlepiej, więc dodajemy kolejną skrzynkę. Trzy skrzynki będziemy dodawać póki co do bitwy. Więc sobie możesz wbijać na Discorda, tam często siedzimy, gramy w C S A i też otwieramy sobie skrzynię. E, czy to w C S ie, czy ten. Dodajemy stickery. Czwarta skrzynia. Okej. Szymonek niestety nic. I czy M P siedem. Więc mamy cztery skrzynie do kolejnej bitwy. M P siedem chyba też nie, bo ten tutaj ma najładniejszego. Czy wygraliśmy tą bitwę w ogóle? No niestety, mieliśmy naj, najmniej w przedmiotach. Wygrał sobie Arnold nasze pozostałe itemy, ale oczywiście nie zostajemy z niczym, bo jest gwarantowany skin w każdej bitwie, nawet przegranej dostajesz cokolwiek, więc to jest fajne. Przejdźmy sobie, sprawdźmy sobie, które te skrzynki nam oddały. To był... E, mm, czekajcie, my to tak zrobiliśmy, czyli oddała nam... Aha, Goldson. Nie, poczekaj, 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 poczekaj. Powtórka bitwy. Um, czyli tak, Farmita dodajemy, dodajemy Small Gifta, bo to był Small Gift wtedy przed one dollar. Farmit, Small Gift, U M P, Sticker.
Okej. Czyli dajemy tak. Farmit, Small Gift, Sticker i U M P. Gdzie jest ten U M P? Tutaj. I takie tanie e, skrzynki sobie dodajemy i dodajemy po dwie sztuki każdej. I zrobimy bitwę na, na dwie osoby. Za dwadzieścia siedem złotych bitewka. Zobaczymy, czy uda nam się ją wygrać. Oczywiście pamiętaj o tej łapeczce w górę. Tam w trakcie pewnie był też, e, co trzeba byłoby napisać w komentarzu, bo w trakcie teraz filmów pojawia się taka ala, e, no tekst się pokazuje. Co bym chciał, żebyś napisał w komentarzu, wtedy wiem, że oglądasz do końca ten film. Bo ja teraz na, na poczekaniu to nie wymyślę, no co, co ci mam powiedzieć? Napisz w komentarzu ciasto. <laughs> No właśnie, no właśnie, dlatego piszę w montażu po prostu. No dobrze, póki co e, dla nas dużo ładnych skinów poleciało. Teraz ze Small Gifta dla niego Deagle za sześć złotych. Tego Deagla rzadko widuje się w grze. Może trzeba byłoby sobie go właśnie z G cztery Skins wypłacić, więc jeśli wygramy tą bitwę, to właśnie to zrobię. Ehm, te naklejki są za złotówkę. Dobra, i U M P musimy coś podratować, bo chyba prowadzi nas przeciwnik póki co. I ten U M P jest fajny, jest za sześć złotych i dobrze wygląda. Taki niebieski. I jeszcze jeden. Teraz będzie jego chyba, ale nie jakiś mega drogi jest. E, no niestety, tą bitwę przegrywamy, o równą złotówkę wygrał z nami, także gratulacje dla niego, wygrałeś sobie fajne skiny z Lewior. E, no i co ja mam wam powiedzieć więcej? No kurczę. Wbijajcie sobie na G cztery, na G cztery, jesteś, jeśli jesteście osobami pełnoletnimi, to oczywiście kod promocyjny S A N T siedem, e, plus pięć procent do depozytu, skrzynka Milspec na start i darmowe dzienne rzeczy sobie również odbierajcie, między innymi Daily Case, który jest do odbioru co dwadzieścia cztery godziny. Ja mam szósty poziom i wygląda w ten sposób. Oczywiście e, również możesz sobie odbierać. E, no to zależne od poziomu jest to, co jest w środku, więc e, na szóstym poziomu, na, na szóstym poziomie macie fajne itemy, no czym większy poziom, tym lepsze są rzeczy w środku. I oczywiście też jest e, tak zwane X P cases i to są, <coughs> to są skrzynki za poziom, za wbity poziom. Ja mam dziewięćdziesiąty drugi poziom e, i mam trochę tych fajnych skrzynek. Tutaj e, możesz wszystko sobie przeczytać, jak to wygląda, jak to działa. E, I taką skrzynkę możesz otwierać bodajże co sześć godzin. Ja sobie otworzę taką diamentową, więc zobaczymy. To jest najlepsza skrzynka i tutaj najmniej to nam może wypaść A W P, a wyda-, wypada nam w ogóle Fuel Injector za, e, aż tysiąc złotych i to jest fajny skin do kałacha. Myślałem nad nim, nad, jak robiłem sobie swój ekwipunek w C S dwa. Tak, i co sześć godzin taką skrzynkę możesz otwierać kompletnie za darmo. Wystarczy, że masz klucze, e, a klucze oczywiście zdobywasz poprzez wbijanie poziomu na stronie, czyli na przykład otwierając skrzynki. Serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętaj, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich przeznaczona. E, graj sobie rozważnie z głową. Widzimy się jutro, e, i wpadaj na streamy oczywiście. Trzymaj się, na razie, cześć.